W biznesie rezultaty nie zależą od strategii, zależą od systemu, z którego korzysta skutecznie tylko garstka. Większość z nas myśli, że problemem jest za mało leadów albo zła oferta, ale tak naprawdę chodzi o to, że lejesz paliwo rakietowe do baku zardzewiałego malucha. Co to znaczy? No, że możesz mieć najlepszą strategię, ale jeśli twój wewnętrzny system operacyjny działa na oparach, no to twoja firma też będzie ledwo zipieć. Witaj w drugim odcinku naszej serii. Jeśli nie widziałeś odcinka pierwszego, nie widziałaś, to obejrzyj koniecznie. Dzięki temu w pełni zrozumiesz system, dzięki któremu przekujesz stres w paliwo napędowe. Mówię też w tym odcinku o tym, jakie mechanizmy odkryłam w więziennej celi, które wykorzystuję od ponad dekady i towarzyszę moim klientom w wyjściu z więzienia własnej głowy i biznesu. I w tym wideo pokażę Ci coś, czego odkrycie kosztowało mnie dziesięć lat rozkmin i ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przekminimy trzy kluczowe zmienne, których ignorowanie sprawia, że im mocniej dociskasz gaz, tym szybciej zbliżasz się do awarii, no a twój cel, cel się oddala. Zobacz, żyjemy w świecie fałszywych wyborów. Zewsząd słyszymy, że mamy dwie opcje. Opcja pierwsza to jest hustle. Ciśnij, wstawaj o czwartej, pij kuloodporną kawę, pracuj szesnaście godzin na dobę i wtedy co? Sen traktujesz jak wadę konstrukcyjną człowieka. No a efekt? Masz pieniądze, ale nie masz zdrowia ani relacji, by się nim cieszyć. Opcja druga. Rzuć wszystko i jedź w Bieszczady. Odpuść ambicje, zostań biednym, ale szczęśliwym pustelnikiem, e, głaskaj alpaki i żyj w zgodzie z naturą. No szczerze, obie te opcje są trochę odklejone. I jeżeli tak jak ja masz już dość wyboru pomiędzy zapieprzaniem albo totalnym odpuszczeniem, no to mam dobrą wiadomość, bo istnieje inna droga. Jest to droga mocy, w której masz ambitny, rosnący biznes i spokojną głowę jednocześnie. No bo zobacz, co robi dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi. Mówią, muszę zarabiać więcej, muszę mniej pracować i skupiają się na rezultacie. Próbują zmienić wynik, czyli na przykład chcą więcej kasy, ale ignorują zmienne po drugiej stronie równania. Zobacz, jak wygląda równanie mocy. To, co myślisz, to, co czujesz i to, co działasz, równa się twoje rezultaty. Brzmi prosto, no niby tak, ale w praktyce wychodzi różnie. Dla mnie to było mega duże wyzwanie. E, tak jak już wiesz, po wyjściu z aresztu wydałam kupę kasy na swój rozwój i szukałam odpowiedzi na to, dlaczego mój biznes pochłania tyle mojego czasu, energii, spokoju. Chciałam się naprawić, robić biznes na luzie, dowozić wyniki bez przepalania swojego spokoju. Biegałam od eksperta do eksperta. Jeden mówił mi, zmień myślenie, inny wypłacz emocje, a jeszcze inny coś tam o rozluźnieniu ciała, nie? A ja stałam w środku tego chaosu z takim totalnym mindfuckiem. Każdy chciał mieć rację, pokazać, że jego kawałek tortu jest najważniejszy.
Ale w końcu odkryłam coś, co totalnie zmieniło moje życie. Uświadomiłam sobie, że ja nie mam osobnego mózgu na wyzwania z pracy, wyzwania w domu, nie mam osobnego serca dla rodziny, dla klientów i nie mam osobnego układu nerwowego na korek w mieście albo na telefon od y, klienta. To wszystko wpada do jednego wora. Dosłownie. Do twojego systemu operacyjnego. No a to, to jest system naczyń połączonych. Dlatego równanie mocy w punkt wyjaśnia, dlaczego twój biznes kosztuje cię tak wiele wysiłku. Widzę to nagminnie, kiedy do programu M O C sto dołączają nowi, nowi uczestnicy i na starcie robimy taką bardzo szeroką diagnozę i wiesz, co wychodzi? Okazuje się, że ich strategia biznesowa jest świetna, bo to są naprawdę petardyczni, ambitni, fajni ludzie. Oni mają wyniki, oni dowożą projekty, zarabiają kasę, ale płacą za to ogromną cenę, bo ich sukces jest okupiony naprawdę tytanicznym wysiłkiem, zarywają noce, czują stres, to odbija się na ich zdrowiu. To po prostu ich system operacyjny jest przegrzany, nie? I przez to realizacja różnych zadań kosztuje ich więcej energii niż powinna. I to nie jest tak, że twoja strategia na przykład nie działa. Ona działa, ale ty jako operator tego systemu płacisz za to najwyższą cenę. A to wpływa na ciebie, to wpływa na atmosferę w twoim domu, to wpływa na twój wewnętrzny spokój. No a wszystko rozbija się o stres. No dlaczego? Bo w biznesie jedyną stałą jest zmiana, a zmiana zawsze generuje stres. Większość ludzi myśli, że stres to jest wróg i że musisz go wyeliminować. To jest totalna bzdura. Stres to jest czysta energia, to jest dosłownie biologiczny sygnał do mobilizacji. No ale to od stanu twojego systemu operacyjnego zależy, czy twój stres cię zeżre, czy da ci napęd, czy będzie twoim paliwem. Bo zobacz, spojrzymy, spojrzymy teraz i opowiem ci, jak ten stres wpływa na trzy zmienne twojego równania mocy. I one oczywiście decydują o twoim wyniku, tak? Po pierwsze, czyli to, jak działasz, czyli twoje ciało, to jest twój silnik. Jeśli jesteś niewyspana, niewyspany, niedotleniona, spięty, no to twój system operacyjny uznaje, że jesteś na debecie energetycznym. Włącza tryb alarmowy, żeby przetrwać. I co robi? Odcina zasilanie od ambitnych projektów, kreatywności i zostawia ci tylko tyle siły, żeby przetrwać do wieczora. Bez naładowanego ciała, pełnego energii, nawet z najlepszą strategią nie ruszysz z miejsca, bo nie masz na to siły, nie? Po drugie, to jak czujesz, odczucia. I to jest najbardziej niedoceniona zmienna w biznesie. Uczono nas, że emocje to słabość, że decyzje trzeba podejmować na chłodno. To jest mit, który rozwalił nie jeden biznes. Nauka mówi jasno, bez emocji, bez odczuć nie jesteś w stanie podjąć żadnej decyzji. Ten uścisk w żołądku, to ciepło w klatce piersiowej, to nie są przeszkadzacze, to są twarde dane analityczne, które wysyła twój system. Ale jeżeli ty je ignorujesz albo nie wiesz, jak je czytać, to dosłownie tak jakby prowadzić samochód z zamkniętymi oczami, nie?
No i po trzecie, czyli to, jak myślisz, twój mindset, ale nie myl tego z pozytywnym myśleniem albo e, afirmacjami. Twój mindset to jest potężna baza danych, z której twój system operacyjny czerpie informacje do swoich predykcji, czyli przewidywań. A w stresie twój mindset, twój narrator traci dostęp do logicznej analizy i wchodzi w tryb przetrwania. Jeśli ma zakodowane, że trudna sytuacja to jest zagrożenie życia, no to w ułamku sekundy odpala najgorsze scenariusze. Zamiast szukać rozwiązań, zaczyna szukać dowodów na to, że sobie nie poradzisz. No i w efekcie zamyka cię w pętli samospełniającej się katastrofy. I tu dochodzimy do sedna. Sukces w biznesie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie zależy od tego, co robisz, ale od tego, w jakim stanie to robisz. Dlatego, że możesz mieć najlepszą strategię na świecie, ale jeśli twój system operacyjny jest przegrzany, zajechany, to jej nie zrealizujesz. Jeśli działasz z poziomu lęku, napięcia, no to twój mózg fizycznie blokuje dostęp do kreatywności, strategicznego myślenia, rozwiązywania problemów i całą energię pakuje w przetrwanie. W efekcie, próbując robić więcej, po prostu szybciej kopiesz sobie dołek. Biegniesz w kołowrotku, robisz dużo, męczysz się potwornie, a stoisz w miejscu, no bo twój układ zajmuje się teraz gaszeniem pożarów, a nie budowaniem twojego biznesu. To nie jest kwestia braku czasu czy możliwości, to jest kwestia braku dostępu do twojej mocy. Najprościej mówiąc, strategia to jest tylko mapa, ale to twój stan, twojego systemu operacyjnego to jest pojazd. Możesz mieć najlepszą mapę do skarbu, genialną strategię, ale jeżeli twój pojazd, czyli ty, masz przebite opony, zatarty silnik i spanikowanego kierowcę, nigdzie nie dojedziesz. Z drugiej strony, jeśli twój system jest naładowany, spokojny, skupiony i ostry jak brzytwa, to dojedziesz do celu nawet bez idealnej mapy. Na bieżąco będziesz mieć energię i jasność, żeby omijać przeszkody i szukać nowych rozwiązań, nowych dróg. Dlatego przestań inwestować w mapy, a zacznij w końcu inwestować w siebie. Widzisz już ten mechanizm? To, jak myślisz, to, jak czujesz i to, jak działasz, tworzy twój wynik, twoje rezultaty. Więc jeśli ciało nie ma siły, odczucia krzyczą lęk, a twój mindset generuje czarne scenariusze, no to rezultat będzie tragiczny. I pewnie teraz myślisz, no dobra, no brzmi to może logicznie, ale skąd mam wiedzieć, że jakby który z elementów u mnie szwankuje? I nie musisz zgadywać. Zacznij opierać się na danych. Ja specjalnie przygotowałam narzędzie, które jest podsumowaniem, w zasadzie zwieńczeniem dziesięciu lat moich rozkmin, dzięki któremu możesz zrobić analizę trzech fundamentów swojej mocy. I po wypełnieniu otrzymasz naprawdę konkretny, spersonalizowany raport i czarno na białym zobaczysz po prostu, gdzie ucieka twoja energia, czas, spokój, no a w efekcie pieniądze. Informacje znajdziesz w opisie, na dole w opisie wideo.
I mam jednak jedną ważną uwagę. Teraz, gdy znasz już równanie mocy i wiesz, że twój system wymaga aktualizacji, żeby osiągać inne rezultaty, no to możesz poczuć taki impuls, by natychmiast zmienić to, jak myślisz, jak czujesz, jak działasz, nie? No i tu właśnie czai się pułapka, w którą wpada większość takich fajnych, kumatych, ambitnych przedsiębiorców. No bo wmówiono na taką ściemę, że zmiana to dwadzieścia jeden dni, nie? Że to tyle wystarczy, już jest super, nie? Natomiast ja w następnym odcinku wyjaśnię Ci, dlaczego to właśnie przez to kłamstwo Twoje zrywy i chęci zmiany często kończą się ostrym zjazdem. Bo istnieje taki konkretny biologiczny punkt krytyczny, w którym Twój system operacyjny, widząc nadchodzącą zmianę, zaciąga hamulec i automatycznie resetuje i sabotuje postępy. Jeśli nie znasz tego pewnego mechanizmu. Dlatego kliknij subskrybuj, jeśli chcesz poznać strategię, którą wdrażam w programie M O C sto. Właśnie dzięki niej odkryjesz, jak przejść przez ten punkt krytyczny, żeby zmiana Twojego systemu była nie tylko skuteczna, ale w końcu przeprowadzona bez walki ze sobą. I tak, to jest możliwe, mam na to dowody i podzielę się nimi z Tobą w kolejnym odcinku. Działaj z mocą.